Głodomorki wróciły do domu. Dzisiaj jest barszczyk. Ja uwielbiam dać sobie takie kleksy ze śmietany i jeszcze więcej koperku. Dzieci tak nie lubią. Zrobiłam sobie też kawę. 27 stopni termometr w aucie mi pokazywał. I jeszcze na koniec chciałam Wam powiedzieć o bardzo fajnych możliwościach, które są tylko do końca kwietnia do wykorzystania. Po pierwsze, można mieć darmową dostawę, robiąc zakupy przez internet, przez stronę www, ale trzeba mieć konto Mój DM. Jest darmowa dostawa przy zakupach za minimum 149 zł. Podobnie z aplikacją Mój DM. Tam też robiąc zakupy za minimum 149 zł, wysyłkę macie za darmo. No a oprócz tego w aplikacji Mój DM jest do wykorzystania wielokrotnego kupon minus 10%, więc myślę, że warto z niego skorzystać.